Tak, wystąpiłem w reklamie. Choć być może słowo wystąpiłem jest nieco za duże, biorąc pod uwagę to, że widać mnie tam dosłownie przez ułamek sekundy i to jeszcze jestem w kasku, ale wziąłem czynny udział w nagrywaniu tej reklamy, jeżdżąc Fordem Mustangiem GT z silnikiem 5.0 V8 po torze. Postanowiłem, że opowiem Wam o całej akcji, bo w sumie już od dosyć dawna jestem gdzieś tam powiązany z branżą nagrywania filmów, ale jeszcze nigdy do tej pory nie uczestniczyłem w tak dużym planie nagraniowym. Planie nagraniowym, podczas którego robi się tak naprawdę 30-sekundowy klip w jakieś 8 godzin nagrań i nie wiedziałem, jak to jest. Teraz już wiem i tym chciałbym się z Wami podzielić, ale zacznijmy może od początku, czyli co to w ogóle za reklama i jak to się stało, że ja się tam znalazłem. Jeżeli oglądaliście uważnie odcinek, w którym przeprowadzałem wywiad sam ze sobą, to opowiadałem tam o moim kumplu z podstawówki Karolu oraz jego bracie Krzyśku, którzy to mają firmę FilmCloud zajmującą się produkcją wideo, a Wheel with It to takie nasze wspólne dziecko. No i tak też FilmCloud właśnie miał zająć się realizacją reklamy dla firmy SklepOpon, która to zajmuje się sprzedażą, nie zgadniecie, opon. I żeby zrealizować cały klip, potrzebowaliśmy po pierwsze toru, dlatego też nagrania zostały zrealizowane na torze Modlin, jakiegoś samochodu, który będzie w stanie pojechać efektownie po torze, będzie dobrze brzmiał i fajnie wyglądał w kamerze, dlatego też postawiliśmy na Forda Mustanga GT z silnikiem V8 z wypożyczalni Rent It, której swoją drogą o tym Wam jeszcze nie opowiadałem, ale jestem takim ojcem chrzestnym tej wypożyczalni, bo ojcem byłoby chyba za dużym słowem. Jeżeli swoją drogą potrzebujecie wypożyczyć jakiś samochód sportowy, to serdecznie zapraszam. No i rzecz jasna, potrzebny był jakiś kierowca kaskader. I tak też Karol z Krzyśkiem przyszli do mnie, zadali mi pytanie, czy nie byłbym skłonny, żeby gdzieś tam pojeździć sobie właśnie autem po torze, może jakoś troszkę polatać bokiem. No i jak już pewnie możecie się domyślić, widząc, że cała produkcja powstała ze mną, Karolowi i Krzyśkowi odpowiedziałem stanowcze i zdecydowane: mogę spróbować. Na planie przebrałem się oczywiście w ciuchy kierowcy wyścigowego, prawdziwy kombinezon, kask i rękawiczki. Swoją drogą pierwszy raz w życiu zakładałem na siebie takie rzeczy. Pojawiły się lekkie problemy techniczne z parującą szybką kasku, ale naturalnie daliśmy radę. Najpierw kręciliśmy ujęcia wsiadania do samochodu, odpalania go i lekkiego palenia gumy w garażu. Wszystko po kilka razy, kilka dubli, co nie ukrywam było dość męczące, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Przynajmniej można było sobie trochę posłuchać V8.
Później natomiast nadeszła moja sekcja popisowa, czyli jazda po torze. No i muszę przyznać, że czułem tam naprawdę dużą, ciążącą na mnie odpowiedzialność, bo po pierwsze wiedziałem, że muszę pojechać dosyć efektownie, po drugie wiedziałem, że muszę pojechać tak, by ujęcia wyszły dobrze, a więc przez cały czas ważna była komunikacja pomiędzy mną a samochodem, który mnie nagrywał. No i po trzecie musiałem tego samochodu nie rozbić, co na szczęście się udało. Także może ja teraz się na chwilę zamknę, Was zostawię z nagraniami backstage'owymi tego właśnie planu, zobaczycie, jak to wszystko wyglądało, posłuchacie sobie oczywiście V8 i zobaczycie, czy umiem jeździć.
Ready? Tak. Okay, let's go.
Kciuk dla nich i opona. Tutaj będzie też przebicie, no to troszkę wcześniej. To jest wasza wygrana. To są wasze opony. Podmieniliście fajne opony. Jest super. Pogratulujcie sobie. Formuła 1. Robert Kubica jest dumny. Szymon, jesteś dumny z siebie. Jesteś Szymon, super.
Ustalenia, nagrania, scenariusze, reżyseria, aktorzy, kaskaderzy.
Real talk.
Tak się żyje, no. A jako ciekawostka to kręciliśmy też ujęcia na wyspinowanie na torze, które było oczywiście celowe. Musieliśmy też powtarzać to po kilka razy i ta scena sprawiła mi chyba najwięcej trudności, by spiny wyszły jak najbardziej podobnie i powtarzalnie. No i w sumie był to też moment, w którym czułem największe ryzyko, że mogę coś zrobić nie tak z samochodem, bo jednak wprowadzanie auta w spin i tak naprawdę stracenie nad nim kontroli przez chwilę było dla mnie delikatnie stresogenne, ale generalnie uważam, że naprawdę fajnym doświadczeniem było móc być w tamtym miejscu. Po pierwsze, poćwiczyłem sobie trochę jazdy na torze, opanowanie samochodu w poślizgu, zobaczyłem, jak wyglądają takie naprawdę grube plany od środka, także ja naprawdę uważam, że było warto było się namęczyć i troszeczkę postresować.
No to co, drodzy widzowie, to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli jesteście ciekawi finalnego efektu powstawania tej reklamy, to kliknijcie na link w opisie. Jeżeli oczywiście szukacie dla siebie jakiś opon, to zajrzyjcie na sklepopon.com. Natomiast jeżeli macie do mnie czy do naszej ekipy stricte jakieś pytania związane z powstawaniem tej reklamy, to wejdźcie na naszego Instagrama i zadajcie pytanie pod dedykowanym zdjęciem, które już tam jest. Tam też możecie zadawać nam właśnie pytania. Troszeczkę się powtórzyłem, ale mam nadzieję, że sens został zachowany. Pięknie Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia.